Chwała i cześć Jezusowi Chrystusowi. Moi kochani, drodzy znajomi na Facebooku, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, wy, którzy macie Facebooka, już pewnie wiedzieliście, czytaliście, bądź pierwszy raz teraz dowiecie się, że tak zwany Kościół Mocy pana Artura i Agaty Cerońskiej będzie miał bodajże 2 kwietnia tak zwaną modlitwę o śmierć Putina. I powiem wam, że szczerze powiedziawszy, nie chciałem się wypowiadać w tym temacie i gryzłem się z tym <laughs> już dawno, dawno, dawno temu, ponieważ obserwuję bardzo często poczynania tak zwanego Kościoła Mocy i nie umiem go nazwać kościołem, więc będę dalej mówił sekta mocy. Sekta mocy, fałszywy kościół, heretycki kościół mocy, który po prostu, słuchajcie, ostatnio się ogłasza i wystawił post, że będzie robił tak zwaną modlitwę o śmierć Władimira Putina. I teraz posłuchajcie mnie, moi drodzy, chciałem, ponieważ tak jak powiedziałem, zazwyczaj nie wyrażam się w takich tematach, już swoje zdanie na temat sekty mocy bardzo dawno temu wyraziłem. Jeżeli jesteś ciekawy, co myślę o tym, to jest to sekta, jest to w najczystej postaci herezja, heretycy i ludzie, którzy po prostu odeszli od Pana Boga. Mówię tu teraz o Arturze Cerońskim i jego żonie, i odeszli od Boga i zwodzą dziesiątki młodych ludzi, którzy nieświadomi szukają Pana Boga. Szukają Kościoła Jezusa Chrystusa i moi drodzy, i ludzie, którzy są nieugruntowani w Jezusie Chrystusie. Taka jest prawda, ponieważ nie raz i nie dwa rozmawiałem z członkami tego tak zwanego Kościoła i pytałem się o fundamenty ich wiary. Nie potrafili wyartykułować ich, nie potrafili powiedzieć, co o tym myślą i zawsze odsyłali mnie tak jak świadkowie Jehowy. To przyjdź do naszego tutaj starszego zboru, on ci wszystko wytłumaczy. Tak zwani członkowie Kościoła Mocy nie potrafili sami wyartykułować swojej wiary, zawsze odsyłali mnie do pana Artura Cerońskiego. Więc postanowiłem skonfrontować niektóre nauki pana Artura Cerońskiego i jego żony i chciałem się z nim spotkać, ponieważ wiedziałem przynajmniej, że na tamten czas czasami on w Radomiu pojawia się, więc napisałem do niego wiadomość, poprosiłem o spotkanie. Nie musiało być to spotkanie, wiecie, zaraz nagrywane, nie musiało być to jakieś szumne spotkanie. Po prostu chciałem usiąść z panem Arturem, porozmawiać na temat jego nauki, otworzyć Biblię i żeby mi pokazał, czy to, co on robi, jest zgodne ze Słowem Bożym. Niestety nie podjął nigdy tej rękawicy i nie wypowiedział się. Więc od tej pory jakby nie interesuję się naukami Sekty cejrońskich, sekty Cejrończyków, jak ich nazywam osobiście prywatnie, ale co jakiś czas, kiedy myślę sobie, że oni doszli do jakiegoś poziomu, do jakiegoś pułapu, że już bardziej zgłupieć nie można, bo widzieliśmy już, kiedy pan Artur Ceroński, jak nie wiem, jak dzikie zwierzę, nie wiem, szlajał się po ziemi, to za chwilę widzieliśmy ludzi, którzy gdakali, którzy jak kury gdaczeli w trakcie tak zwanego nabożeństwa. Kiedy myślałem, że osiągnęli swój większy pułap, żona pana Artura, tak zwany pastor prorok, wyskoczył z tatuażami, które są totalnie niebiblijne. Ich filmiki to po prostu są, to jest coś tragicznego. Widziałem kobietę tańczącą na rurze z jakimiś podkładami, z wersetami biblijnymi i wiecie, kobieta tańcząca na rurze, przyjmująca seksualne pozy, naprawdę widziałem tylko seksualność w tym, nie? I wrzucone jeszcze w to wersety biblijne, po prostu ohyda i obrzydlistwo. I nie obserwuję ich poczynań, ale no niestety, chcąc nie chcąc, widzę, co ta sekta wyprawia. I kiedy myślę sobie, że doszli do jakiegoś pułapu, że już bardziej zgłupieć nie można, że już bardziej nie można większego stadium i poziomu herezji osiągnąć, to oni zawsze <laughs> robią krok do przodu i wiecie co, no i ten pułap zawsze podwyższają. Pułap głupoty po prostu sięgnął zenitu, kiedy przeczytałem właśnie, że organizują modlitwę o śmierć Władimira Putina. Posłuchajcie mnie teraz uważnie, bo chcę tylko swoje zdanie wyrazić. Rozumiem, kim jest Władimir Putin, rozumiem, co on zrobił i rozumiem, co robi i do czego zmierzają jego poczynania w trakcie wojny w Ukrainie. Ale mimo wszystko poczytajcie sobie Biblię. Czy kiedykolwiek biblijnie wierzący chrześcijanin mógł życzyć komuś śmierci, mógł się modlić o jego śmierć? Przecież kiedy uczniowie Jezusa chcieli spuścić grom, chcieli spuścić pioruny, chcieli spuścić na mieszkańców Samarii śmierć, ogień, to Pan Jezus powiedział: hej, no co wy, nie wiecie, jakiego ducha jesteście? Nie, chrześcijanin nigdy nie powinien myśleć w kontekście śmierci o drugim człowieku. Raczej powinien go błogosławić, raczej powinien się o niego modlić, ale nie modlić się o jego śmierć. I zostawiając wszystkie dogmaty biblijne, czym ta sekta się charakteryzuje, bo to nie jest na tu i teraz. Jeżeli mnie słuchacie i mówicie na to amen, to wy już wiecie, czym jest sekta Cejrończyków. Jeżeli nie, to może bardziej dedykuję ten post do tych, którzy są właśnie w sekcie Artura Cerońskiego, w tak zwanym Kościele Mocy. Posłuchajcie mnie. To, co robicie, to jest po prostu Niebiblijne to jest takie bardzo płytkie powiedzenie. Jest to bardzo złe, jest to bardzo... Powiem, co o tym myślę, powiem, dlaczego nagrałem ten post. Ponieważ często się łapię za głowę, tak jak mówię, nie obserwuję w ogóle już poczynian sekty pana Cerońskich. Nie obserwuję, ale chcąc nie chcąc, co jakiś czas widzę, co oni robią, widzę, jak przekraczają ten pułap głupoty, pułap herezji i chwytam się za głowę. I nie jeden, i nie dwóch braci z nas też chwyta się za głowę i myślą, co począć. W normalnym świecie by się ich po prostu zamknęło do psychiatryka, zamknęłoby się ich gdzieś do więzienia za to, co oni robią, jak zwodzą młodych ludzi, nie? Ale no, żyjemy w innych realiach. I chciałbym powiedzieć, Joanna Kornacka pisze mi tak: lepiej się nie wypowiadać, Grzesiu, ani nie oceniać. Bóg to osądzi. Nie sądzę, moja droga Joanno. Naszym zadaniem jest napiętnować herezję. Naszym zadaniem jest mówić wprost, że ktoś jest heretykiem. Naszym zadaniem jest wprost objawiać kłamstwo. Powiedz sobie, że jak ktoś by cię okłamywał, jak ktoś by cię naciągał, jakaś firma, nie? Na abonament fałszywy, czy na kasę, czy miałbym milczeć, jakbym wiedział, że ten ktoś jest złodziejem i tak naprawdę chce się oszukać? Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. I zastanawiam się, jak możemy zaradzić, żeby... Bo chciałem się kiedyś spotkać z panem Arturem Cejrońskim, porozmawiać z nim na temat jego nauk, porozmawiać z nim na temat jego herezji, ale jakby no nie odpowiedział mi nigdy. Napisałem do niego jakieś pół roku temu jeszcze raz, że jeszcze chciałbym się ponownie z nim spotkać, na jego warunkach nawet. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, mam do niego wiadomość, mogę screeny przysłać, ale to nie jest istotne. Istotniejsze jest to, że chciałem się z tym człowiekiem spotkać i porozmawiać, co on właściwie robi, co on właściwie, w którą stronę on skręcił i jak daleko to zaszło. Ale no, jak widzę, jak obserwuję, to niestety ten pan i jego żona, która moim zdaniem wiedzie prym w tej sekcie, no nie jest zdolna już do słuchania, nie jest zdolna do rozmowy, nie jest zdolna do zmiany swojego kierunku. I chcę was, moi drodzy, którzy jesteście członkami tutaj Kościoła Mocy, którzy jesteście w Warszawie u pana Artura Cerońskiego, którzy karmicie się jego naukami, chcę was przestrzec, po pierwsze, że to jest sekta, że to jest niebiblijne, że to co wszystko, co oni robią, gdakanie w kościele, przebieranie się za klaunów, skakanie, tarzanie się w błocie. No tarzanie się w błocie to teraz, przepraszam, to za dużo ja powiedziałem o jedno słowo. Moi drodzy, to co się tam dzieje, ich nauki są totalnie zwiedzeniem i totalnie niespójne ze Słowem Bożym. Artur i jego żona Cejrońscy odjechali, popadli w herezję i nie umieją z niej wyjść, nawet nie chcą.
To, co oni robią, to jest szaleństwo i jeżeli uczestniczycie w tym, to jesteście winni ich grzechów. Porzućcie ich i uciekajcie z tego miejsca, uciekajcie z tego bagna, uciekajcie z tego tak zwanego Kościoła Mocy. Jedyne, co ja mogę zrobić, to czasami się modlę, nie powiem, czasami się modlę o państwa cejrońskie, żeby przyszło opamiętanie. Tak samo jak się modlę o pana Władimira Putina, żeby przyszło opamiętanie. Nie modlę się o ich śmierć, nie myślę, żeby oni umarli, nie życzę im najgorszego, ale modlę się o upamiętanie. Tak samo jak się modlę o Putina, tak samo się modlę o was, państwo cejrońcy. Może to oglądacie, może ktoś wam udostępni ten post. Jestem zdolny spotkać się z wami i rozmawiać. Jestem zdolny z Agatą i Arturem Cejrońskim spotkać się bez żadnych, wiecie, tam live'ów, bez nagrywek, bez udowadniania się sobie. Mogę do was przyjechać albo was zapraszam do siebie do domu. Usiądziemy, otworzymy Biblię, porozmawiamy o waszych wszystkich naukach, ponieważ wiecie co? Przynosicie wstyd chrześcijaństwu, przynosicie wstyd chrześcijanom, przynosicie wstyd imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Wasze prymitywne, byle jakie tłumaczenie Biblii, po prostu wszyscy, którzy znają Biblię, wyśmiali je. Wyśmiali je i porzucili. I nikt nawet nie traktuje poważnie waszego tłumaczenia Biblii z tak zwanym proroczym namaszczeniem, nie? Pamiętam, jak chcieliście zrobić wielkie show i jeździliście po kościołach katolickich. Wchodziliście na Powera, stawaliście na środku mszy i krzyczeliście różne rzeczy. To nie wy, ale wasi uczniowie. Jedyny efekt, jaki osiągnęliście, to tak naprawdę, że ośmieszyliście, nie, imię Jezusa Chrystusa i zostaliście wygonieni. Przynosicie wstyd Kościołowi Chrystusa. Opamiętajcie się, cejrońscy. Opamiętajcie się, cejrończycy. Opamiętajcie się, ludzie, że to, co robicie, to jest herezja. To jest herezja i żeby to była herezja, żebyście tylko wy w to popadli, to jeszcze młodych ludzi, którzy nie znają fundamentów Biblii, z waszego kościoła zwodzicie i na zatracenie wozicie. I wiem to, bo nieraz rozmawiałem z waszymi członkami z waszego kościoła. Oni nie znają fundamentów Biblii, oni nie znają podstaw Biblii, oni nie potrafią wyartykułować to, co wierzą. Zawsze odsyłają mnie do was, państwo cejrońscy. A każdy chrześcijanin powinien sam swoją wiarę wyartykułować, wymówić, wiedzieć, na czym ona jest oparta. Moi drodzy, następne jest to, że przynosicie wstyd prawdziwemu Kościołowi Jezusa Chrystusa. Ja wiem, że czasami ktoś się rozpędzi, ja wiem, że czasami ktoś się zagalopuje, ale wy robicie to świadomie. I teraz, moi drodzy, którzy mnie słuchacie wszyscy, jeżeli, może inaczej powiem, mam wrażenie, i to mam takie wrażenie, kiedy obserwuję celebrytów tego świata, aktorów, piosenkarki, różnego masi muzyków, którzy nie mają nic do powiedzenia, to co robią?
Robią show, robią skandale, robią pewne głupoty, żeby, jak mówiła Marilyn Monroe, nieważne co o mnie piszesz, ważne, żebyś poprawnie napisał moje nazwisko. Nie masz talentu, nie masz nic do powiedzenia, ale zawsze show, skandal, romans, jakaś wpadka, nie? Dobrze się sprzeda i na tym można się wylansować. I mam wrażenie, a właściwie mam przekonanie, że właśnie sekta mocy tak działa. Nie ma nic do powiedzenia w świecie biblijnym, nie ma nic do przekazania, żadnej prawdziwej wartości. Nie macie nic do powiedzenia związanego ze Słowem Bożym. Dlatego musicie robić show, dlatego wchodzicie w trakcie mszy do kościołów katolickich, dlatego przybijaliście jakieś tam ileś, 95 tez, nie? Robiąc nową reformację, co było totalnie od czapy, nie? Dlatego tłumaczycie byle jak Słowo Boże, dlatego teraz rozgłaśniacie, nie? Modlitwę o śmierć Putina, ponieważ nie macie tak naprawdę nic Bożego do powiedzenia, więc jedyne co robicie to show. To show, żeby o was mówili. Nieważne jak, ale o was mówili. Moi drodzy, upamiętajcie się. To, co robicie, to jest głupota. Resztę, którzy mnie słuchacie, módlcie się o Kościół, o sektę Cerońskich. Wspomagajcie tych, którzy chcą wyjść z tej sekty. Wspomagajcie ich, ponieważ oni bardzo zbłądzili i tego nie widzą. Są naprawdę w strasznym miejscu. Módlcie się, tak samo jak trzeba się modlić o opamiętanie tych, którzy wywołali tą wojnę, tak samo trzeba się modlić o opamiętanie Artura i Agaty Cerońskich, żeby przyszło opamiętanie, żeby to, co ich zwiodło, to, co ich tam trzyma, żeby to poszło precz, żeby zostali uwolnieni, ponieważ oni nie tylko siebie wiodą na zatracenie, ale całą swoją społeczność. Jedyne, co mi pozostaje, to się modlić. Ale jeżeli jesteście też ludźmi, którzy po prostu chwytają się za głowę, co jakiś czas jak widzicie, nie, z czym wyskakuje ta sekta Cerońskich i myślicie, co zrobić, to coś wam powiem. Dam wam może to jest mądra rada, może to jest głupia, ale oni idą na sławę, oni idą na to, żeby była oglądalność, żeby było jak największe, robią show, robią szok, po to, żeby się rozreklamować. Zduście to. Wywalajcie z portali ogłoszenia o nich. Wywalajcie linki, nie oglądajcie. Jeżeli ktoś jest znajomy, kto reklamuje ich nauki, wyrzucajcie. Jeżeli nie będą mieli poklasku, jeżeli nie będą mieli popularności przez internet, to wkrótce zaczną się sami w sobie dusić i znikną. I znikną. Może wtedy przyjdzie opamiętanie, może wtedy przyjdzie racjonalność. Powiem wam, że takie portale jak Facebook, jak YouTube, jak wszystkie takie, gdzie można wrzucać filmiki, nie patrzą, czy ty lajkujesz w górę, czy w dół, czy piszesz złe, czy dobre komentarze. Jeżeli w jakikolwiek sposób zostawiasz jakąś reakcję, to tak naprawdę i YouTube, i Facebook traktuje to jako o, było zainteresowanie, więc trzeba to promować.
I tak te portale też nieświadomie promują państwa Cerońskich. Więc nawet nie oglądajcie, nawet nie wchodźcie, nawet nie róbcie łapki w dół, nawet nie piszcie komentarzy, co o tym wszystkim sądzicie, ponieważ to tylko algorytmy odczytają jako zainteresowanie. A tak naprawdę oni i tak tego nie czytają, mają to gdzieś, już dawno przestali się interesować, już dawno są głusi na napomnienie. Moi drodzy, sprawa jest dosyć poważna i miałem... <laughs> Tak naprawdę bardzo długo się biłem z myślami, czy mam zrobić te nagranie, ponieważ pierwszy raz robię je w takiej formie. Jestem teraz na rowerze, jadę sobie i nie daje mi to spokoju, więc musiałem na chwilę zejść, zrobić sobie krótką przerwę, ponieważ nie daje mi to spokoju. Jak można się modlić o śmierć człowieka? Jak chrześcijanin może w ten sposób w ogóle artykułować swoją myśl i chcieć tego? No, dla mnie to jest następne robienie show, żeby o mnie pisali, żeby na mnie zwrócili uwagę. I tak jak mówiłem, jest wielu celebrytów, którzy tak naprawdę w świecie nie mają nic do powiedzenia, ale robią co chwilę show, robią co chwilę skandal i są znani z tego, że są znani.